Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Ja dzisiaj mam weekend, piękna pogoda, także od razu Wam pokażę jedną rzecz. Słuchajcie, polecam piwko z browaru Pilsweiser znajdującego się w Grybowie. Naprawdę super, super napój. Jeżeli chcecie, to sobie poszukajcie gdzieś w Waszych sklepach, może akurat znajdziecie, no naprawdę jedno z lepszych piwek, jakie piłem. No ale to tak reasumując do weekendu. A co dzisiaj? Dzisiaj zrobię filmik, na który pomysł podsunął mi kolega z kanału Aquarium Miniatures. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Właśnie w komentarzu napisał mi, zrób filmik odnośnie sytuacji kryzysowych i takich nagłych w akwarystyce, typu jak się tam rozszczelni filtr, akwarium, braknie prądu czy coś. No jak wiadomo, akwarystyka wymaga pewnych urządzeń i pewnych rzeczy, aby nasze ryby, nasze stworzenia wodne mogły przeżyć i dobrze funkcjonować. Oczywiście jak w każdym urządzeniu zdarzają się jakieś usterki, czasami z naszej winy, czasami nie z naszej. I słuchajcie, jak dla mnie każdy akwarysta powinien być zaopatrzony w kilka takich zapasowych rzeczy, typu zapasowy filtr, nawet jakiś najmniejszy, nie musi być nie wiadomo jaki, jeżeli mamy kubełki, to chociaż możemy sobie kupić, nie wiem, pata mini, czy jakąś kaskadę, cokolwiek, aby w razie czego mieć filtr zapasowy, zapasową grzałkę, aczkolwiek ja jestem nawet zwolennikiem, aby na każde akwarium zakładać dwie słabsze grzałki niż jedną mocniejszą. Ja mam tutaj też dwie z Aquaela wersji Platinum, 300 W i 200 W. Chodzi o to, że gdyby jedna na przykład się zepsuła, pękła, nie wiem, cokolwiek się z nią stało, to druga zawsze podtrzyma temperaturę, a 300 W, jeżeli by nawet padł termostat czy coś, to nie powinna tak szybko zagotować wody i no, na pewno byśmy zauważyli, że coś się dzieje. Chociaż przy paletkach to podejrzewam, że i tak jakiegoś większego problemu i tak by nie było, ponieważ ta ryba wytrzymuje naprawdę duże temperatury. A więc może przejdźmy do takiego najpopularniejszego problemu, jakim jest wyłączenie prądu. Wielu akwarystów tego się obawia, no co się stanie, jeżeli nam wyłączą prąd. No, Bądźmy szczerzy, tak naprawdę nic się nie stanie. To znaczy, o ile ten prąd nie będzie wyłączony na nie wiadomo jak długo, bo wyłączenie prądu na godzinę czy na dwie to tak naprawdę, poza tym, że woda trochę wyzimnieje, jeżeli to są nawet większe zbiorniki w pokoju, jest dość ciepło, to nie będzie jakiś bardzo duży spadek temperatury i naprawdę ani rybom się nic nie stanie, ani innym stworzeniom, ani tym bardziej bakteriom we filtrze, ponieważ tam godzina czy dwa to na spokojnie sobie wszystko przeżyje. Problem jest, jeżeli będzie odcięcie prądu dłużej, wtedy no niestety, o ile większość ryb wytrzyma tą tolerancję na spadek temperatury, tak jak mówiłem, jeżeli w pokojach mamy dość ciepło, to nie powinno się nic stać, to naprawdę może być problem z natlenieniem wody, <clears throat> ponieważ no, ryby oczywiście oddychają tlenu, który jest w wodzie rozpuszczony. Z bakteriami w filtrze no też, także zawsze polecam mieć przy sobie jakiekolwiek bakterie typu, nie wiem, Stability czy coś takiego, zawsze warto po prostu wlać po takim dłuższym okresie, gdy prądu nie ma. Ja mówię o takim czasie, gdy na przykład nie ma 5, 6, 7 godzin prądu, no to troszeczkę się może po prostu tutaj złego stać, aczkolwiek to też nie jest jakaś szczególnie wielka tragedia. Jest to wszystko po prostu do odbudowania. Akwaryści się na to zabezpieczają na kilka sposobów. Niektórzy montują po prostu zewnętrzne źródła zasilania, tudzież na przykład akumulator. Jest po prostu akumulator podpięty bezpośrednio pod po prostu wejście na rozdzielkę, przedłużacz i przez jakiś czas tam możemy sobie na przykład podtrzymać filtr czy grzałkę, chociaż jeżeli mamy takie coś, to radziłbym Wam w szczególności podpiąć ten główny filtr biologiczny, żeby po prostu te bakterie chodziły. Woda po prostu może się krążyć sobie nawet bardzo pomału, to nawet nie o to chodzi, byle po prostu jakakolwiek cyrkulacja była i lub napowietrzać. Jeżeli mamy możliwość, to nawet sam napowietrzacz. Dlaczego? Ponieważ związki azotowe na pewno tak szybko nam w wodzie nie podskoczą po wyłączeniu prądu, a niestety tlenu braknie dość szybko. I tutaj technologia przychodzi nam z fajnymi urządzeniami, mianowicie są tak zwane napowietrzacze na baterie, dzięki którym możemy sobie podłączyć, czy to nawet w transporcie ryb, czy jeżeli nie będzie prądu, to po prostu podłączamy sobie i ten popularnie zwany brzęczyk, one są zazwyczaj niskiej wydajności, ale aczkolwiek lepsze to tak naprawdę niż nic. Tylko tutaj jest jeden problem. Co zrobić, jeżeli nas nie ma w domu?
Albo na przykład, no nie wiem, prąd wyłączą w nocy, prawda? Są też takie napowietrzacze, które wpina się bezpośrednio do sieci, popularnie mówiąc do gniazdka, i on nie działa, dopóki, że tak powiem, ładuje baterię. On jest wyposażony w źródło zasilania, jakim jest bateria, i ta bateria jest cały czas podtrzymywana napięciem z sieci elektrycznej i jeżeli prąd zostanie wyłączony, albo na przykład my wyłączymy ten napowietrzacz, to automatycznie napowietrzacz się włącza i przechodzi w tryb właśnie, że pracuje. I te nawet najtańsze, tam około 6-7 godzin potrafią po prostu podciągnąć, tylko są to, mówię, no to są małe wartości właśnie dania tego powietrza, typu tam około 100 litrów na godzinę, aczkolwiek, no tak jak już mówiłem, lepsze to niż tak naprawdę nic. To samo fajnym jest to rozwiązaniem, jeżeli na przykład jedziemy w dłuższą trasę z rybami i nie mamy możliwości, aby na przykład zapakować ryby w worki z tlenem. Także jeżeli mamy jakieś większe wiaderko i ryb nie jest dużo, to po prostu wystarczy zrobić małą dziurkę, tak aby wężyk przeszedł, włączamy tą pompkę i ona nam będzie bez problemu właśnie natleniać wodę. Raz widziałem gdzieś chyba na AliExpress, że były takie napowietrzacze do podłączenia na 12 V pod gniazdo samochodowe w zapalniczce, aczkolwiek <laughs> czy to działa, czy nie, to nawet no to Wam nie powiem, bo tego osobiście nie stosuję, ale są też różnego rodzaju przejściówki, nawet z gniazda na zapalniczkę, na po prostu zwykłą wtyczkę, także na upartego to nawet można zwykły napowietrzacz wpiąć, ale dobra, nie o ten temat, przechodzimy dalej. To może teraz co z temperaturą, jeżeli padnie nam grzałka? Albo ewentualnie gdy wyłączą prąd. Jeżeli nam padnie grzałka, to tak jak już mówiłem, miejmy zapasowe grzałki. To naprawdę dużo nie kosztuje. Możemy mieć główną grzałkę naprawdę super, hiper fajną, ale chociaż nawet jakąś najtańszą, możecie nawet kupić sobie za małą grzałkę, ale uwierzcie mi, lepsze 100 W na przykład, które będzie grzało 500 litrów, niż tak naprawdę nic, bo zawsze coś tą temperaturę delikatnie podtrzyma. Ja u siebie mam trzy zapasowe grzałki, które mają moc 300 W. Dostałem je od znajomego, także nic mnie to nie kosztowało, ale lepiej mieć i dwie pięćdziesiątki w razie W, gdy po prostu muszę na przykład rybę dać na leczenie, albo po prostu mam jakąś kwarantannę dla ryb. Także po prostu sobie daję i jedna jest cały czas w użyciu, a druga jest jako grzałka zapasowa. No ale co, jak na przykład nam wyłączą prąd i nie mamy właśnie jak uruchomić tych grzałek? To tak jak już mówiłem, albo zewnętrzne źródło zasilania. Jeżeli ktoś ma agregat prądotwórczy, no to też spoko.
Problem pojawia się, jeżeli nie mamy żadnej innej możliwości. Czy są grzałki na baterię? Szczerze powiedziawszy, nie wiem, nie zagłębiałem się nigdy w ten temat. Jeżeli jesteśmy w domu i na przykład no dość długo nie ma tego prądu, no to co ja bym osobiście zrobił? Wziąłbym po prostu część wody i nie wiem, podgrzewał pewnie w jakimś garnku czy coś i po prostu co jakiś czas tej ciepłej wody <laughs> dolewał. Myślę, że jeżeli by na przykład prądu nie było cały dzień, to lepsze jest takie po prostu pieprzenie się z tym niż stracenie ryb, które czasami są warte no, sporo pieniędzy i naprawdę fajne autko by można było za to kupić. Tylko pamiętajcie, jeżeli byście mieli taką sytuację i nie mieli innego wyjścia, jak na przykład co jakiś czas podgrzewać po te 20-30 litrów, to żebyście nie wlewali, broń Boże, wrzącej wody, bo ja jak byłem młody, to tak załatwiłem akwarium, że właśnie miałem taką sytuację i no, rodzice mi doradzili, a to wlej trochę bardziej cieplejszą wodę i po prostu akwarium mi strzeliło różnica temperatur, więc lepiej sobie pomału wtedy taką wodę dolewać i to niech będzie woda, żeby to nie była wrząca, prawda? No jeżeli coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie. Dobra, to skoro mamy załatwiony też temat grzałek, co zrobić, jeżeli padnie nam filtr? Tak jak już mówiłem, najprostszym sposobem, jeżeli padnie nam filtr, albo nie wiem, kubełek zacznie przeciekać, nie wiem, spali się, cokolwiek jest, po prostu nie, <laughs> żeby mieć zapasowy filtr. Widzicie właśnie, że ja zlikwidowałem tego kaseciaka i powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy będę do niego wracał. Chociaż postaram się go skleić klejem do rur PCV. Mam zapasowy kubełek, mam, jak widzicie, dane są dwa filtry. I tak, ten po prawej stronie, on służy mi po prostu jako główny mechanik. Te dwa filtry, które są zamontowane po lewej stronie, służą tylko po to, że w razie czego, gdybym musiał przenieść ryby do leczenia lub teraz jak mam parę, która mi odchowuje młode, to po prostu chcę mieć ten filtr biologicznie aktywny. Także jeżeli macie możliwość, to naprawdę sobie wrzućcie taki filterek, albo fajnym pomysłem jest na przykład zamontowanie gąbki na przykład wlot kubełka jako prefiltr i zdarzy się tak, że na przykład kubełek nam przecieknie albo nie wiem, cokolwiek się tam zepsuje, bierzemy tą gąbkę, jeżeli mamy jakikolwiek inny filterek, nawet mówię Padmini, czy po prostu jakąś inną tak zwaną turbogąbkę, jak ja to nazywam, nakładamy po prostu tą gąbkę na głowicę i pomimo tego, że ta filtracja nie będzie nie wiadomo jaka, to po prostu zawsze będzie i będzie też jakiekolwiek napowietrzanie. W takiej sytuacji możemy filtr podnieść maksymalnie do góry, ustawić wylot wody na taflę wody i podłączyć no, po prostu nawet te bąbelki, aby cokolwiek tą taflę ruszało. I to też jest dobry pomysł, żeby zapobiegać takim właśnie awariom, tylko tak jak już mówiłem, trzeba sobie to po prostu kupić. Ja na przykład mam 3 Paty Mini, dwa mi obecnie pracują.
Jeden jest po prostu schowany w szafce w zapasie i dodatkowo mam chyba tego Aquaela Turbo 500, który mi miesza po prostu wodę w beczce, bo tam jest po prostu woda RO. A co jeżeli na przykład nie mamy jakiegoś innego filtra i nam się zepsuje? To po prostu odsyłam Was do mojego filmiku, jak zrobić filtr za darmo, czyli bierzemy gąbkę, strzykawkę, wkładamy wężyk napowietrzacza i zawsze jakąkolwiek małą cyrkulację zapewnimy. Znaczy ciężko też mówić o jakiejś nie wiadomo cyrkulacji przy po prostu takim czymś, ale jeżeli dobrze tą rurkę sobie możemy wygiąć albo coś, to po prostu woda będzie jakkolwiek pomalutku, że tak powiem, się mieszać i przy okazji bąbelki troszeczkę tą wodę natlenią. Przy dużych akwariach oczywiście, że to długo nie pociągnie, ale tak jak już mówiłem, lepsze takie rozwiązanie niż żadne. Dobra, żeby nie przedłużać, następne zagadnienie, co zrobić, jeżeli rozszczelni się nam akwarium. No tu już grubsza jest sprawa, bo jeżeli mamy akwarium typu tam powiedzmy, nie wiem, 50-60 litrów, to najprostszym rozwiązaniem jest po prostu kupić sobie jakiekolwiek nawet zapasowe wiadro, nie wiem, do podmian, tak jak ja mam 30 litrów czy coś takiego i na pewien okres czasu możemy po prostu ryby do niego włożyć i nic się im tak naprawdę nie stanie. Mamy filtr, mamy grzałkę i włączamy napowietrzanie. Jakoś to po prostu wszystko da radę. A co jeżeli jest problem z większymi akwariami, tak jak na przykład mi pękły wzmocnienia? U mnie było tyle dobrze, że ja zlałem mniej więcej z 25-30% wody i wszystko to sobie po prostu się, że tak powiem, <laughs> kręciło w środku i czekałem, aż będę miał właśnie to akwarium, które widzicie teraz. Ale jeżeli na przykład nie mamy czegoś takiego, to tak, albo kupujemy jakikolwiek zbiornik zapasowy. Ja mam na przykład beczkę na osmozę, w którą ewentualnie gdyby się coś takiego stało, no to lepiej wrzucić ryby do beczki niż tak naprawdę, żeby zdechły. Mam też drugą beczkę zapasową, z której kiedyś chciałem zrobić filtr, no ale po prostu no nie wyszło mi, nie będę trzymał beczki 120 litrów w salonie, bo przeniosłem akwarium. Także w razie czego, no to na te dwie beczki mógłbym rybę przenieść i kiedyś tak zrobiłem, jak miałem 3 lata temu remont w domu, miałem jeszcze zbiornik z pielęgnicami Severum, no to po prostu pielęgnice poszły do większej beczki, a do mniejszej beczki poszły inne ryby typu neony kiryjskie i tak dalej i praktycznie 4 miesiące tak przesiedziało i rybom się nic nie stało, żadna ryba nie zdechła. Także jak sami widzicie, akwarystyka jest takim hobby, że po prostu lepiej mieć czasami nawet najtańszy, najprostszy sprzęt zapasowy, czy jakikolwiek inny zbiornik, tak jak ja mam jeszcze akwarium 112 litrów, w razie czego zawsze go po prostu mogę wyjąć, przepłukać po prostu wodą, ewentualnie jeszcze solą wymyć i po prostu zawsze to akwarium mogę użyć i jestem powiedzmy w miarę bezpieczny, jeżeli by nam akwarium pękło.
No to jak nas nie ma w domu, to tak naprawdę niewiele możemy zrobić poza tym, że są ludzie, którzy, nie wiem, mają dom pod nadzorem kamer i możemy zrobić tak, że jeżeli wyjeżdżamy gdzieś albo nawet na weekend, gdziekolwiek, ustawiamy sobie kamerkę, która jest bezpośrednio połączona przez Wi-Fi, czy tam, no przeważnie przez Wi-Fi z naszym telefonem i możemy co jakiś czas sobie po prostu podejrzeć, co się dzieje. Ewentualnie możemy sobie na przykład poprosić sąsiadów czy kogoś z rodziny, aby nam po prostu rzucili oko, czy po prostu z naszymi podopiecznymi jest wszystko ok. Dobra, to co teraz, jeżeli coś nam się, nie daj Boże, stanie? Prosta sprawa, jestem akwarystą, na przykład, nie wiem, muszę gdzieś wyjechać w delegację albo, nie wiem, nagle zachorowałem, jestem w szpitalu, nie wiem, cokolwiek, złamała się noga, czy coś, jakiś wypadek i nie jestem w stanie być w domu i zająć się właśnie swoimi zwierzakami. Najprościej jest po prostu pomału edukować domowników, na przykład którą karmę dać, jak na przykład sprawdzić parametry wody, albo jak mniej więcej zaobserwować, co się mniej więcej dzieje w zbiorniku, jak podmienić wodę. Nie mówię, żeby to było nie wiadomo jak i super, nie wiem, żeby były wyczyszczone szyby, żeby było wszystko ustawione, ale żeby domownicy umieli ryby nakarmić i ewentualnie podmienić wodę lub gdyby coś się działo, zauważyli na przykład u paletek białe odchody czy coś innego, aby umieli nam opisać, o co chodzi i zawsze wtedy można jakoś poinstruować przez telefon, przez kamerkę. Teraz jest taka technologia, że można naprawdę bardzo dużo rzeczy zrobić i myślę, że to naprawdę byłby dobry sposób. Zresztą ja u siebie instruuję po prostu swoją rodzinkę, swoich domowników. Zresztą jak jestem w pracy, to po prostu zostawiam sobie odsypane na talerzyk, jak na pojemnikach jedzenie. Podpisane są godziny, kiedy są po prostu te ryby do karmienia i zawsze mi ktoś przyjdzie mniej więcej o tej godzinie i po prostu ryby nakarmi. Czy jak na przykład, nie wiem, teraz sobie dolewam osmozę, bo mi po prostu brakło po podmianie. Pokazuję, gdzie są wyłączniki do filtrów, jak to zrobić, albo żeby mi przenieśli na przykład wężyk do beczki, żeby tam się osmoza zbierała, czy na przykład nakarmili mi narybek paletek, bo po prostu to trzeba karmić dość dużo i przede wszystkim wiedza, edukowanie będzie najlepszy w tym wszystkim, aby w razie czego, gdybyśmy nie dali rady, czy to z naszej winy, czy nie z naszej winy, zająć się zwierzakami, no to zawsze się po prostu ktoś zajmie. Co innego jest, jeżeli na przykład już takie ekstremalne sytuacje, że nie możemy się na przykład nimi zajmować, bo musimy, nie wiem, wyjechać gdzieś, To tak, o ile ktoś nie podziela naszej pasji z domowników, to tak naprawdę mamy problem i powiem Wam szczerze, że jeżeli mamy jakieś proste rybki i tak dalej, nie wywołuje takich dużych kosztów. Czy bym się odważył na przykład zostawić moje palety, gdybym musiał na przykład wyjechać gdzieś za granicę do pracy albo zmienić miejsce zamieszkania? Nie, wolałbym po prostu te ryby sprzedać z akwarium lub bez, żeby po prostu trafiły do dobrych rąk, a no po prostu nie oszukujmy się, no nie każdy musi być akwarystą, nie każdy się musi tym interesować i znać i tak jak mówię, proste czynności, podmiana wody czy nakarmienie, ok, nie mniej więcej ci domownicy wiedzą, o co chodzi, czy tam jakieś inne proste zabiegi, ale większość, jeżeli nie mają wiedzy i tak dalej, to po prostu już no, czasami jest ciężko, ale lepiej po prostu te ryby sprzedać niż po prostu je stracić. Myślę, że w miarę sensownie Wam to wszystko wytłumaczyłem. Sorry, że filmik jest taki długi, no ale niestety ciężko jest tak naprawdę o tylu czynnościach powiedzieć. Jeżeli o czymś zapomniałem, jeżeli macie inne pomysły, to oczywiście napiszcie. Możecie ten po prostu kanał zasubskrybować, dać lajka, bo wtedy są wszystkie te algorytmy YouTube'a idą w górę. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, o których mógłbym zrobić filmik właśnie na moim kanale, to piszcie mi śmiało. Ja po prostu w większości i tak czytam te komentarze, jeżeli mam czas, to odpowiadam nawet na nie. Więc jeżeli też ja będę wiedział, jeżeli się będę czuł na tyle z wiedzą, to zrobię, a jeżeli nie, to <laughs> wiedzę uzupełnię albo się z kimś skontaktuję, skonsultuję, tak żeby po prostu ten filmik zrobić. Nie przedłużając, miłego weekendu, trzymajcie się, cześć.